Dzisiejsza afirmacja wzmacnia zaufanie do procesu. Praktyka pokazuje, że decyzja uruchamia ciąg zdarzeń, a życie odpowiada na jasny kierunek. Powtarzaj poniższe mantry, jeśli chcesz odnaleźć lub wskazać właściwy kierunek swoim poczynaniom i uruchomić ciąg pozytywnych zdarzeń. Usiądź wygodnie i powtarzaj wraz ze mną w myślach lub na głos poniższe mantry. Decyzja uruchamia zmianę. Życie reaguje na klarowność. Wybór porządkuje rzeczywistość. Jestem słyszany przez życie. Każda decyzja ma echo. Odpowiedzi przychodzą naturalnie. Kierunek jest jasny. Życie współpracuje ze mną. Decyzja niesie konsekwencje. Wybieram świadomie. Życie nie testuje cię. Ono odpowiada na to, co wybierasz. Jeśli ta afirmacja wzmacnia Twoją decyzyjność, wesprzyj Iskrę Życia wpłatą w wysokości co najmniej dziesięć złotych. Wpłaty dokonaj na zrzutkę. Link do zrzutki znajdziesz w opisie tego nagrania. Twoje wsparcie pomaga nam uczyć odpowiedzialnej kreacji zamiast iluzji. Jeśli chcesz, byśmy nadal wspomagali Cię pozytywnymi informacjami i konkretnymi działaniami, które pomogą Ci ulepszyć Twoje życie, wesprzyj nas minimalną wpłatą dziesięć złotych i rób to cyklicznie, co miesiąc, bo naprawdę warto. Mówił Marek Zadęcki.